Dzień dobry, witam Was na naszym pierwszym spotkaniu. Rozpoczynamy nowy dział Trójkąty prostokątne. Tematem dzisiejszego spotkania jest twierdzenie Pitagorasa. Podczas lekcji dowiesz się, co to jest twierdzenie. Dowiesz się również, jak brzmi twierdzenie Pitagorasa i gdzie ma zastosowanie. Nauczysz się obliczać długości dowolnego boku trójkąta prostokątnego, znając długości dwóch pozostałych boków. Przejdziemy do strony 252 naszego podręcznika i przeczytamy sobie taką Cukiernia Złoty Pociąg słynie z gorzkiej czekolady. Najpopularniejsze są kwadratowe tabliczki pakowane po 3. Każda z tych tabliczek ma inne wymiary, ale są tak dobrane, że po zetknięciu ich narożnikami powstaje trójkąt prostokątny. I mamy ilustrację, tak wyglądają te tabliczki czekolady. Jak je zdejmiemy z nich opakowanie, to mamy taki rysunek jak tutaj w narożniku. Przypatrzmy się tym czekoladom. Czekolady składają się z takiej samej wielkości cząstek. Najmniejsza czekolada składa się z 9 cząstek, średniej wielkości z 16, 4 wiersze po 4 cząstki, czyli 16, a największa czekolada składa się z 25 cząstek. 5 wierszy i w każdym wierszu po 5 cząsteczek. Łatwo zauważyć, że 9 plus 16 równa się 25. Czyli wynikałoby z tego, że wszystko jedno, czy zjemy dwie takie mniejsze czekolady, czy jedną większą. Skąd się bierze liczba cząstek czekolady? 9 3 razy 3. Można powiedzieć, że ten bok trójkąta prostokątnego, bo tu mamy kropeczkę, ma długość taką jak 3 kawałki czekolady. Drugi bok trójkąta prostokątnego ma długość 4 kawałków czekolady. A trzeci bok trójkąta prostokątnego, najdłuższy, ma długość równą 5 kawałeczkom czekolady. Stąd 3 kwadrat plus 4 kwadrat równa się 5 kwadrat. Czy taka zależność jest prawdziwa dla każdego trójkąta?
Otóż tak, i uzasadnił to właśnie Pitagoras. Zależność między bokami w trójkącie prostokątnym była już znana wcześniej. Niemniej jednak nikt wcześniej przed Pitagorasem tego nie udowodnił. Przechodzimy do kolejnej strony. Bardzo proszę, przypatrzcie się rysunkowi. Kąt prostokątny A, B i C. Przypomnę, że w trójkącie prostokątnym dwa boki nazywają się przyprostokątnymi i to są te, które leżą przy kącie prostym. W rysunku A i B to są przyprostokątne. Prostego leży prostokątna. Do boków trójkąta dobudowano kwadraty. Jak bok ma A, bok kwadratu ma A, to pole tego kwadratu równa się A kwadrat. Pole kwadratu o boku B równa się B kwadrat. I analogicznie pole kwadratu o boku C równa się C kwadrat. Stąd jedna z form twierdzenia Pitagorasa brzmi P1 plus P2 równa się P3, czyli suma kwadratów zbudowanych na przyprostokątnych jest równa polu kwadratu zbudowanego na jego przeciwprostokątnej. Użyłam słowo twierdzenie. Co to jest twierdzenie? Twierdzenie to taki fakt, który należy uzasadnić, udowodnić. Tu obok mamy właśnie jeden z dowodów tegoż twierdzenia. Otóż narysowano dwa kwadraty, identyczne kwadraty. Każdy z tych kwadratów ma bok równy długości A plus B. Oba duże kwadraty podzielono na części. I zobaczmy, co zrobiono z kwadratem po lewej stronie. Na odcinki A i B. A na każdym boku zaznaczono A i te punkty podziału ze sobą połączono. W ten sposób odcięto takie cztery trójkąty prostokątne w narożnikach, a w środku został kwadrat. Boki narożników oznaczono literami A i B, kwadratu w środku C. Te trójkąty są identyczne, mają takiej samej długości przyprostokątne, więc jak są identyczne, zamalowano je kolorem niebieskim. Teraz zobaczmy, jak podzielono kwadrat. Otóż w przeciwległych narożnikach narysowano kwadrat obok i boku A. Zatem, jeżeli tu już jest B, to dalszy kawałek musi mieć długość A. I analogicznie tu. Ta część ma długość A, to druga część musi mieć długość B, żeby cały bok miał długość A plus B. W tych narożnikach powstały dwa prostokąty o bokach A i B, które przekątną podzielono na dwa trójkąty. Zostały te trójkąty pomalowane kolorem niebieskim, dokładnie tak samo jak w przypadku kwadratu z lewej strony, bo trójkąty są identyczne jak trójkąty w kwadracie po lewej stronie. Skoro duże kwadraty są jednakowe, to suma wszystkich z kwadratu lewego równa się sumie wszystkich części, po wszystkich części kwadratu po prawej stronie. Oba duże kwadraty składają się z czterech identycznych niebieskich trójkątów i po prawej stronie mamy cztery identyczne trójkąty o przyprostokątnych A i B. Czyli te części niebieskie w jednym i w drugim kwadracie są takie same. To reszty też muszą być takie same. Tu jest zielony w środku zielony kwadrat i jego pole wynosi c kwadrat. Natomiast po prawej stronie resztą, czyli reszta dużego kwadratu małych czterech niebieskich trójkątów prostokątnych, to są dwa małe, mniejsze kwadraty o boku A i boku B, czyli suma pól tych dwóch kwadratów, A kwadrat plus B kwadrat, w polu zielonego kwadratu na drugim rysunku. Kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat. I zapamiętajmy, że literki A i B oznaczają długości przyprostokątnych, a C to długość przeciwprostokątnej. Przejdziemy do zadania trzeciego ze strony 267. Bardzo proszę. O, mamy tu rysunek przedstawiający trójkąt prostokątny i dobudowano do tego trójkąta, do boków tego trójkąta kwadraty. Oblicz pole kwadratu K, jeśli wszystkie figury zbudowane na bokach są Na bokach trójkąta prostokątnego to kwadraty. I mamy wykorzystać informacje na rysunku. Przejdę do następnej karty, gdzie zapiszemy rozwiązanie tego zadania. Jeszcze raz przepraszam. Nie ta strona, do tej strony. Suma pól kwadratów zbudowanych na przyprostokątnych jest taka sama jak kwadratu zbudowanego na przeciwprostokątnej. Pole najmniejszego kwadratu o boku 9 to 9 kwadrat. 9 kwadrat plus k, gdzie k będzie oznaczało pole kwadratu, równa się 225. Plus 9 kwadrat równa się 25. Spróbujmy rozwiązać zadanie. Plus równa się 200. K to że obu stron równania odjąć 81 albo przenieść 81 na prawą stronę, zmieniając znak. 225 jak po lewej stronie było plus 81, to po prawej stronie minus 81. Zatem K 144. 144. Tyle kwadratu K. Pole tego kwadratu wynosi 144. Ponieważ zarówno bok kwadratu, jak i pole największego kwadratu nie były wyrażone w żadnych jednostkach, to pozostaje odpowiedź K równa się 144. Teraz przejdziemy do troszkę innej interpretacji twierdzenia Pitagorasa. Skorzystam ze strony 261. Otóż powiedzieliśmy sobie, że jak dobudujemy do boków trójkąta prostokątnego kwadraty, to pole tych kwadratów, dwóch mniejszych, jest równe polu kwadratu, który jest zbudowany na przeciwprostokątnej. Ale pole kwadratu o boku A to A kwadrat. Mogę również powiedzieć, że A kwadrat to jest długość boku A podniesiona do kwadratu.
Ten wzór możemy odczytać, że suma kwadratów długości przyprostokątnych jest równa kwadratowi długości przeciwprostokątnej. W tym wzorze A i B oznaczają przyprostokątne, długości przyprostokątnych, czyli boków leżących przy kącie prostym, natomiast C oznacza długość przeciwprostokątnej. W tym równaniu mamy trzy zmienne, długości trzech boków. W związku z tym, mając dwa spośród nich, będziemy mogli obliczyć trzeci bok, rozwiązując odpowiednie równania. I teraz przejdziemy do trzech typowych zadań na obliczanie długości boków w trójkącie prostokątnym. Przechodzę do strony 265 i zaczniemy od problemu B. Długości przyprostokątnej trójkąta prostokątnego. Oblicz długość jego przeciwprostokątnej. To zadanie mam również zapisane w innej zakładce i bardzo proszę. Były dwie przyprostokątne. Zapisałam sobie, jedna ma 10, druga ma 24 długości prostokątnej. Wpisuję sobie wzór dotyczący twierdzenia Pitagorasa. Proszę za każdym razem go zapisywać, bo przez to się Wam szybciej utrwali. Podstawiam do tego wzoru pod A i B odpowiednie wartości. 10 kwadrat plus 24 kwadrat równa się c kwadrat. Z kolejnością wykonywania działań wykonuję najpierw potęgowanie, a następnie dodawanie. C kwadrat równa się 676. W związku z tym c to pierwiastek z 676. I teraz taka drobna uwaga, ale bardzo ważna. Tak naprawdę są dwie liczby spełniające te równanie. Liczba pierwiastek z 676 i również liczba minus pierwiastek z 676. Ale ponieważ literki ABC oznaczają długości boków, a boki podajemy w postaci liczb dodatnich, to możemy pisać tylko jedno rozwiązanie takiego równania. C to się równa pierwiastek z 676.
W naszym przypadku ta liczba jest bardzo duża pod pierwiastkiem i musimy się spytać, czy możemy coś wyłączyć przed znak pierwiastka. W tym celu tu na boku przypominam, jak się wyłącza czynnik przed znak pierwiastka. Rozkładamy liczbę 676 na czynniki pierwsze. Dopóki się da, dzielimy przez 2. Później mamy 169, 169 przez 13, wynik dzielenia to też 13. W rozkładzie na czynniki pierwsze otrzymaliśmy jedną parę dwójek, jedną parę trzynastek. Zatem możemy wyłączyć przed znak pierwiastka iloczyn 2 razy 13. To się równa 26. Tu już nam żadnych liczb nie zostało. W związku z tym ten pierwiastek 676 jest liczba naturalna. Przejdziemy teraz do zadania pierwszego z poziomu C i przykład A. I jeszcze do niego wrócimy. I tu jest troszkę różniące się polecenie. Dane są długości dwóch boków trójkąta prostokątnego. Jeden z nich jest przeciwprostokątną. Oblicz długość trzeciego boku. I teraz uwaga, który z tych boków jest przeciwprostokątną? Otóż w każdym trójkącie prostokątnym przeciwprostokątna to zawsze najdłuższy bok. W związku z tym w przykładzie A 15 jest na pewno długość przyprostokątnej, a 39 na pewno długość przeciwprostokątnej. Przechodzimy do rozwiązania w takim razie tego zadania. Czyli prostokątna równa się 15, C równa się przeciwprostokątna równa się 39. Poszukujemy długości drugiej przyprostokątnej. Zapisujemy wzór i podstawiamy do wzoru 15 jako przyprostokątna, 39 do przeciwprostokątnej. Wykonujemy potęgowanie. Liczby są bardzo duże i dlatego w tym zadaniu w C i B pozwalają nam użyć kalkulatora. I otrzymujemy równanie 225 plus b kwadrat równa się 1521. Żeby obliczyć b kwadrat, musimy się pozbyć z lewej strony liczby 225, więc przenosimy ją na drugą stronę, zmieniając znak. B kwadrat równa się 1296, czyli długość przyprostokątnej to pierwiastek z 1296. Ponownie rozkładamy Czynniki pierwsze, po to, żebyście jeszcze sobie ten sposób przypomnieli. Dopóki się da, dzielimy liczby przez 2. Dochodzimy do 81 i 81 suma cyfr wynosi 9, więc taka liczba na pewno dzieli się przez 3. I dalej dzielimy otrzymane wyniki przez 3 i otrzymujemy rozkład liczby 1296 na czynniki pierwsze. Mamy tych czynników 8, dwie pary dwójek i dwie pary trójek. Zatem przed pierwiastek możemy wyłączyć iloczyn 2 razy 2 razy 3 razy 3. 2 razy 2, 4 razy 3, 12 razy 3, 36. W kolejnych przykładach zarówno w B, jak i C są wybrane bardzo duże liczby, ale są to przykłady trójkątów prostokątnych, których boki wyrażają się liczbami naturalnymi. Ale nie zawsze tak musi być. W tym celu przejdziemy do zadania drugiego ze strony 256. W zadaniu drugim zwróćmy uwagę, jeszcze w poziomie A mamy podane dwa boki, każdy z nich jest liczbą naturalną, a trzeci bok po rozwiązaniu odpowiedniego równania okaże się liczbą niewymierną zapisaną przy pomocy pierwiastka. W poziomie B i C już niektóre boki zapisane, ich długość przy pomocy pierwiastków. W poziomie C nie tylko boki wyrażone są za pomocą pierwiastków, ale również rozwiązując odpowiednie równanie otrzymamy taką liczbę pod pierwiastkiem, z którego będziemy mogli wyłączyć jeszcze liczbę pierwiastka. W związku z tym, że ten poziom C jest najtrudniejszy, to wspólnie rozwiążemy sobie właśnie ten przykład C. Prostokątne mają długość 3 i 3 pierwiastki z 3. Przeciwprostokątna ma długość x. Podstawiamy do wynikającego z twierdzenia Pitagorasa. Jedna przyprostokątna do kwadratu plus druga przyprostokątna do kwadratu równa się przeciwprostokątna do kwadratu. Nasza przyprostokątna to 3 z 7. Musimy to wyrażenie wziąć w nawias i dopiero podnieść do kwadratu. 3 kwadrat to 9. Teraz jak podnieść taki iloczyn do kwadratu?
Osobno podnosimy tutaj do kwadratu, osobno pierwiastek do kwadratu. I zapisałam 3 do kwadratu razy pierwiastek do kwadratu. W następnym kroku wykonuję potęgowanie. 3 do kwadratu to 9 razy pierwiastek do kwadratu to liczba podpierwiastkowa. Owszem, możemy sobie wymnożyć pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 7 to pierwiastek z 49 i to jest 7. Ale takie liczenie jest zbyteczne. Po prostu pierwiastek z drugiego, jak podniesiemy do potęgi drugiej, to jest to liczba podpierwiastkowa. Zatem x kwadrat to się równa 72. Zatem długość przeciwprostokątnej to pierwiastek z 72. Tę liczbę można rozłożyć na czynniki pierwsze, tak jak to pokazałam wyżej, ale też można zauważyć, że 72 to jest 2 razy 36. Pierwiastek z 36 to 6 i zostaje nam pierwiastek z 2. Zarówno taka metoda jak rozkładanie liczby na czynniki pierwszej jest jak najbardziej prawidłowa. Zapewne ktoś szybciej zauważy, jak ładnie rozłożyć liczbę podpierwiastkową na iloczyn takich liczb, z której jeden czynnik jest taki, że łatwo, że pierwiastek z tego czynnika jest liczbą naturalną, to pewnie ten sposób jest szybszy. A jeżeli ktoś nie wie, radzę rozkładać liczbę na czynniki pierwsze. Troszkę dłuższa metoda, ale na pewno skuteczna. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.